Kasinka Mała, boisko sportowe. Tutaj swoje mecze piłkarskie rozgrywa miejscowy zespół Zenit. Choć sezon piłkarski dla piłkarzy z Kasinki Małej zakończył się w październiku, to w minioną sobotę został rozegrany tutaj jeszcze jeden mecz.
Ja nie rozumiem sytuacji, w której szef rugbistów, nie wiem kto to jest, bo nie znam w ogóle tej organizacji, rozgrywki planuje w połowie listopada.
To jest mecz z rangi Mistrzostw Polski Juniorów, więc to nie są sparingi. A my gramy, dopóki się da. Jak widać, pogoda sprzyja, da się grać.
Dać się rzeczywiście grało. Wynik sportowy meczu juniorów między zespołami z Poznania i Raby Niżnej był mniej ważny. Ważniejsze od niego było to, w jakim stanie zostawili murawę boiska w Kasince Małej zawodnicy obu drużyn.
Boisko nie zostało naruszone nieodwracalnie. Są to ewentualne uszkodzenia wynikają z normatywnego użytkowania boiska, podobnie jak ślady w polu podbramkowym pozostają po grze piłkarzy.
Z tą opinią nie zgadza się jednak prezes klubu z Kasinki Małej. Kiedy otrzymał od Urzędu Gminy w Mszanie Dolnej propozycję użyczenia boiska na ten mecz, nie zgodził się. Jednak polecenie wójta Bolesława Żaby już wykonać musiał.
My jesteśmy jako, powiem szczerze tak w cudzysłowie, parobki dla pana wójta, bo my musimy cały rok to boisko utrzymać, ma być ładne, zadbane, ma być czysto, ma być porządek.
Porządek widać na boisku w Kasince Małej jest. Grają tutaj trampkarze, juniorzy i drużyna seniorska. Obiekt ten 2 lata temu został oddany do użytku. Całkowicie została zmieniona nawierzchnia, postawiono nowe ogrodzenie i wybudowano oświetlenie. Pomyślano również o kibicach, którzy mają dla siebie trybunę. Działacze piłkarscy z Kasinki Małej sami dbają o ten obiekt. Z własnej kieszeni dokładają pieniądze na jego utrzymanie.
My nie mamy w tej chwili nic do powiedzenia, bo pan wójt robi co chce.
Prezes klubu ma żal do wójta Mszany Dolnej, że ten traktuje piłkarzy niepoważnie i traktuje ich z góry.
Ja nie rozumiem, dlaczego rugbiści dostają pieniądze na utrzymanie stadionu w Rabie Niżnej, a rozgrywają za darmo w Kasince Małej zawody.
Prezes RC Gorce Raba Niżna fakt ten tłumaczy zbyt złym stanem boiska.
Jest tam zbyt duże zagrożenie naszym zdaniem dla zdrowia i dla życia graczy, niezależnie z jakiej dyscypliny, żeby takie mecze tam rozgrywać. To jest niezłe boisko treningowe.
Proszę mi powiedzieć, jak ja teraz mam powiedzieć moim współpracownikom, którzy pracują społecznie, żeby przyszli teraz cokolwiek zrobić na boisku. Bo mi osobiście też ręce opadły i powiedziałem, ja dziękuję, szkoda mi tylko młodzieży.
Józef Budacz, TV28.